Co jest dla Ciebie najcenniejsze w duszpasterstwie akademickim Świętej Anny?
O duszpasterstwie długo bym mogła opowiadać. Jest tu mnóstwo takich rzeczy, które są dla mnie jakoś niezwykle ważne. Natomiast taką rzeczą, o której może tutaj wspomnę, jest zaufanie, którego się cały czas uczę i którego duszpasterstwo też mnie uczy. I bardzo się cieszę, że duszpasterstwo może mi towarzyszyć w tej drodze, w drodze rozwijania siebie i rozwijania też swojej wiary.
W duszpasterstwie ja bardzo cenię to, że życie wspólnoty opiera się na słowach z ostatniej wieczerzy: miłujcie się wzajemnie tak jak ja was umiłowałem. I na tym opiera się każdy aspekt, czyli wspólne posiłki, wspólna modlitwa, wspólne wyjazdy i w sumie wszystko inne.
W duszpasterstwie Świętej Anny najbardziej cenię ludzi. To, że ta wspólnota jest wspólnotą, że mam możliwość spotkania się z ludźmi, przy którym ta ścieżka, którą kroczymy, ścieżka do nieba staje się jasna. Można się naładować wartościami, nieść światło tam, gdzie tego światła nie ma, bo po różnych drogach chodzimy w życiu.
Dlaczego wybrałeś duszpasterstwo Świętej Anny spośród innych duszpasterstw krakowskich?
W sumie to dlatego, że był ARCM, ale tak naprawdę nie trafiłem tam dla RCM-u, bo trafiłem do innej grupy, więc trafiłem tak jak naprawdę przez przypadek. Ale jakbym podsumował, to nie ma takich przypadków, więc mi się wydaje, że dosyć dużo było tutaj takiego wsparcia od Pana Boga, że pokierował, żeby akurat tu przyjść w tym czasie, akurat do tych ludzi, bo przyjęła mnie komórka i w tej komórce teraz zostałem i z nią się poczułem związany.
Wybrałem duszpasterstwo przy kościele Świętej Anny, dlatego że to było pierwsze, które wyskoczyło mi w wynikach wyszukiwania w internecie. Zacząłem chodzić na spotkania Akademickiego Ruchu Czystej Miłości. Spodobało mi się i tak zostałem.
Przygoda, czyli wspaniali ludzie, na których zawsze mogłam liczyć, uśmiech, którego doświadczyłam, pogoda ducha oraz możliwość wspaniałego rozwoju duchowego. Kazania, które nieraz wzruszały do łez, rekolekcje. To piękno, którego również Ty możesz doświadczyć. Zapraszam Cię serdecznie do duszpasterstwa. Ta decyzja zależy tylko od Ciebie.